Ten podnośnik w 120 to robi co chce. Jadę z tyłu, widzę, po ziemi się ciągnie. Dałem troszeczkę do góry. Tak, do góry, zadarte. To jest ciągnik. Nieprzewidywalny. Klima chodzi. Ale mnie się ta robota podoba. Poważnie. Niby taka prosta maszyna, niby nic, a oczywiście po żniwach nam zależy, żeby takie ściernisko nie przerzucać, nie mieszać nie wiadomo jak, szczególnie jeżeli jest mało słomy, tak jak w rzepaku, tylko żeby zruszyć na 2-3 cm dosłownie leciutko, po to, żeby jeszcze skiełkowały samosiewy na przykład. W tym wypadku one są raz, że są zniszczone, przejechane, a dwa, te, które zostały na ziemi, skiełkują. Bez jakiejś dużej ingerencji możemy sobie naprawdę fajną robotę zrobić i oczywiście przerwać parowanie zaraz po żniwach. Czyli chronimy to pole przed nadmierną utratą wody, takim przejazdem bardzo płyciutkim. A co to się tak to rozładowało? Kable ściągnięte. Kontrola ślimaków na polu to po pierwsze, po siewie. Natomiast tak jak mogliście wcześniej słyszeć, głównie odmiana Memory w moim gospodarstwie i ona oczywiście zostaje. Odmiana, którą polecili mi chłopacy z Top Nasiona, czyli taka grupa osób, która wyszukuje takich, to nie jest jakby zbiór, nie mają zbioru takich odmian 50, 100 i tak dalej z jakiejś hodowli, tylko wyszukują najlepsze perełki dostępne na rynku. No ja Memory byłem zachwycony, ale oczywiście genetyka idzie do przodu, więc trzeba spróbować też nowych rzeczy. Właśnie w tym sezonie jest z Raktu Guzzi, bardzo dobrze zapowiadająca się odmiana i odmiana populacyjna. O tym może za chwilę pojedźmy na pole, szukając ślimaków i może już rzepaku.
Kałuże na polu. Pada, ciągle pada. Ej, a może ja tu jęczmień posiałem? Jakie równe rządki. Masakra. No cóż, na pewno zrobiłem to na własne życzenie. Już mówię dlaczego. Na tym polu odmiana Guzzi, odmiana mieszańcowa, odporność na wirusa żółtaczki rzepy. Bardzo teraz myślę, że to jest ważne. Miałem z tym problem w jednym sezonie. Nie zawsze jest, bo to chodzi głównie o mszycę, ale jak już jest, to mamy duży problem. Bardzo wysokie plonowanie, bardzo dobra zdrowotność. Wyniki zapowiadają się ciekawie, no i zobaczymy, co na tych polach tutaj w moim przypadku ta odmiana pokaże. No. To co rosło, zniszczone, przemieszane. No i to jest, zobaczcie, to jest no 3 centy, no 3 centy zrobione, może nawet więcej, ale mocno docisnąłem tą zęby i talerzówkę. Tak czy inaczej jest zrobione płytko. Samosiewy, które po rzepaku zostały, skiełkują. Przerwane parowanie. Nie wygląda to ładnie, ale to już chyba mieliście się okazję przekonać, że nie wszystko, co na polu ładnie wygląda, jest złe. Cały strip-till tak wygląda. Wizualnie słabo, przychodzi co do czego, zbiory pięknie. Podobnie bezorkowa, też dużo słomy. Tutaj też, no tak jakby pole nie było w ogóle ruszane, albo tylko tak liźnięte. Ale to nie zmienia faktu, że robotę nam zrobi i można powiedzieć raz, później przejazd na głęboko w bezorce i w to siew. Wszystko. Uciszymy trochę 120. Przypomnimy, co to w ogóle za maszyna. To jest Mzuri REZULT. Brona palcowa, brona mulczowa. Zadania, jak już słyszeliście, 3 metry, REZULT, dokładnie REZULT Smart. 610 kg to waży. Niestety tylko 3 metry. Do tego ciągnika spokojnie to wystarcza, nawet mniejszy mógłby być i by to szło. Duże prędkości, regulowane talerze, no i takie bardzo mocne zęby. To naprawdę, to nie jest plastelina. No, musielibyście to zobaczyć, ale ja już tym sporo hektarów zrobiłem, a te zęby praktycznie wcale się nie wytarły. Napadało.
Jedyne, co mnie cieszy, to nie widać ślimaków. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż z nimi był zawsze taki duży problem, że potrafiły po prostu w jedną noc zjeść kawałek pola, albo nawet całe. I nie zdążyliśmy zareagować. Mają na razie jęczmień, chociaż podejrzewam, że wolą rzepak. Pierwsze sztuki na wierzchu. Ale już jest zjedzony, ty zobaczcie. No nie gadajcie. Widzicie to? Że już jest nadgryziony? Jeden liścień jest zjedzony? No chyba moje słowa się potwierdzają. Wygląda na to, że muszę od razu ruszyć tutaj z środkami na ślimaki. I mam nadzieję, że tylko od miedzy, bo jakby były całe pola, no to masakra. Jeszcze dobrze nie ruszyliśmy, a już problemy, już ślimaki. No ale rolnicy akurat są do tego przyzwyczajeni, do takich problemów. Trzeba sobie jakoś z nimi radzić. To po prostu będzie długi i ciężki dzień. Pole o nazwie Zbysiu, jest to dzierżawa. Zbysia też mieliście okazję na moim kanale poznać. Odmiana populacyjna tym razem, Onca, zarejestrowana w Czechach w tym roku. No słuchajcie, jest trochę tak, że te mieszańce wypierają populację. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego. Każda z nich ma plusy, minusy. No trzeba przyznać, że populacje są po prostu dużo tańsze. Nasiona są dużo tańsze, a plonowanie wcale nie musi być gorsze od mieszańców. Widzicie to na swoich polach? Faktycznie coraz mniej tych populacji jest dostępnych, ale jak już coś sobie zasiejecie, no to nagle się okazuje, że wcale nie musi być tak źle i całkiem dobrze sobie radzą na polach, tak jak było kilka dobrych lat temu, bo było dużo więcej populacji i plony też były bardzo fajne. Więc na tym kawałku akurat populacja tym razem. Jak myślicie, najedzony? I coś, co Kubie się najbardziej podoba. LEDy. No fajnie migają, są takie te, jak w Audi, takie migacze. Czekajcie, może uruchomię. Gdzie to się będzie? Będzie działać? No, to jest to, co nie? To jest maszyna. Maszyna, która swoją drogą jakaś specjalnie tania nie jest. I tutaj właśnie rozmawiałem w Mzuri, skąd się bierze cena, dlaczego można kupić polską, to też jest polska firma, więc dlaczego można kupić tańszą maszynę? No i zaczęło się wyliczanie po kolei całą maszynę od talerzy, po łożyska, po stal, zęby, farbę i tak dalej.
No niestety takie rzeczy robią cenę, podciągają ją pod górę. Natomiast to ma jeździć, to jakościowo ma być dobre, to nie może być plastelina. Ja też nie lubię takich maszyn z plasteliny, a dobrze wiemy, że czasami takie się zdarzają. Po prostu maszyna jest gdzieś tam zrobiona na sztukę i później, no ja się nie dziwię, że część osób wybiera zachodnie sprzęty, bo wolą jechać do przodu bezawaryjnie, niż co chwilę kupić taniej, ale co chwilę stawać. Wiadomo, pogoda jest różna, tutaj trzeba remontować, spawać. Bardzo tego nie lubię, bardzo. Niestety mam awarię John Deere'a. Skrzynia. Kurczę, co wam mogę powiedzieć? Awaria, którą remontowałem, ten sam półbieg w tamtym roku. Rok czasu wyszło to samo. Nie wiem, coś... Dobra, nie będę teraz rozkminiał, ale coś jest nie tak zrobione. Gdzieś jest problem, nie wiem, gdzie indziej. Trzeba go zdiagnozować i no niestety mam unieruchomiony ciągnik. Na szczęście rzepaki posiane, poplony posiane. Natomiast pod pszenicę jeszcze nic nie szykowałem. Ale patrząc na to, bo pszenicę będę miał praktycznie w całości po rzepakach, patrząc na to, to już wiem, co będzie jeździło w tym sezonie jako uprawka przed siewem. Bardzo fajna, bardzo mi się to podoba. Płyciutka warstwa, zniszczone samosiewy, no może nie wszystkie, ale tu trzeba duże prędkości. A nie, tutaj mijaka zrobiłem. To sorry, mój błąd. Może wszystkie. <laughs> Dlaczego ten jęczmień sobie tak rośnie tutaj pięknie? No dlaczego? Już wam mówię dlaczego. Taka decyzja z mojej strony. To było oczywiście jeszcze przed siewami. Prognoza pogody, patrzę, deszcze. I to takie konkretne, które się oczywiście potwierdziły. I miałem teraz dwa wyjścia. Albo zasiać to z takim ryzykiem, dobra, zaklepie, były takie lata już, przyjdzie woda, deszcz, ulewa, zaklepie, rzepak nie wzejdzie. A druga wersja taka, gdzie widziałem, że tych deszczy jest masakrycznie dużo, że ma dużo wlać. Jak zacznie padać, to ja nie wjadę do września. A niestety z siewami wrześniowymi mam bardzo, bardzo złe doświadczenia. Już od 25, 4 dni po ślizgu, rzepak był masakrycznie, była masakryczna różnica. Nie chcę tego drugi raz sprawdzać. No i wygląda na to, że tym dosyć wczesnym siewem, można powiedzieć, troszeczkę wygrałem. To była dobra decyzja, spadło już 40 litrów, ma dopadywać jeszcze. Możliwe, że nawet pod 80 podejdzie, ale rzepak już wychodzi. Jęczmień też, jak widać. Bardzo krótki okres czasu od zbioru jęczmienia do siewu rzepaku.
Mogłem poczekać więcej, ale oczywiście, tak jak mówię, mogłyby mi się te siewy bardzo mocno opóźnić. Dlatego taka decyzja, będę walczył z samosiewami, niestety, ale rzepak przynajmniej już jest w ziemi, rzepak już wschodzi, a nie czekam teraz i zastanawiam, kiedy to przeschnie. No kiedy to przeschnie. Jak ktoś wyorał i uprawił, no to ma bardzo duży problem. Jeżeli ktoś wyorał, to ma mniejszy problem, a najmniejsze osoby mają problem, które zostawiły po prostu ściernisko i teraz sobie pługiem wjadą w taką pogodę, wyorają i od razu zasieją. Proste. No czy to nie jest połączenie idealne? No powiedzcie, powiedzcie sami. Najlepiej jak jest nisko skoszone. To już w ogóle jest pięknie. Palmy maszynę. Jak ja się cieszę, że rzepak zasiałem, że się udało. Ale jak był krótki okres między zbiorem jęczmienia a siewem, niecały tydzień i oto są efekty. Tak jakbym tu jęczmień posiał. <laughs> Naprawdę. Co ja tu będę walczył. Ale nie wiem, co to jest za stal, ale jest petarda. Kurde. No tak ryć. Już tyle hektarów przerobić i to jest dosłownie ledwo co pozdzierane. Nie wiem.